Adam Nowak uważał emocje za walutę dla biednych. W jego świecie, na szczycie szklanego wieżowca, gdzie panorama Warszawy rozciągała się u jego stóp jak podbita prowincja, liczyły się tylko liczby, wykresy i bezwzględna logika zysku. Jego życie było precyzyjnie skalibrowaną maszyną, w której każdy dzień był kopią poprzedniego, spotkania, negocjacje, podpisywanie umów wartych tyle, co roczny budżet małego państwa. Był mistrzem w swoim fachu, rekinem finansjery, człowiekiem, którego nazwisko szeptano z mieszanką podziwu i strachu. Ale w ciszy swojego sterylnego apartamentu, gdy ostatni asystent zniknął za bezszelestnie zamykającymi się drzwiami, Adam był tylko echem samego siebie. Otaczała go pustka tak wielka, że mógłby w niej zmieścić wszystkie swoje miliony, a i tak zostałoby miejsce. Tego wieczoru opuścił restaurację w nastroju triumfu. Kolejna umowa, kolejne zero na koncie. Jego partnerzy biznesowi śmiali się z jego dowcipów, potakiwali każdemu słowu. Czuł na sobie tę znajomą mieszankę zazdrości i służalczości. Gdy jego szofer otwierał drzwi lśniącego Maybacha, zauważył ją. Małą postać skuloną przy wejściu do bocznej alejki, ledwo widoczną w chłodnym, listopadowym mroku. Dziewczynka, może ośmio, może dziewięcioletnia, w zbyt cienkiej kurtce, trzymała w zmarzniętych dłoniach kilka róż. Ich czerwień była jedynym żywym akcentem w szarości ulicy. Podeszła do niego, gdy jego noga była już w samochodzie. Jej oczy, wielkie i poważne, spojrzały na niego bez strachu, tylko z cichą determinacją. Proszę kupić róże, proszę pana. Dla pięknej pani, powiedziała, a jej głos był cienki jak pajęcza nić. Adam prychnął. Nie miał żadnej pięknej pani. Jego ostatnie małżeństwo rozpadło się, bo jak twierdziła jego była żona, próbował kupić jej uczucia, zamiast je odwzajemnić. Chciał ją zbyć, rzucić jakiś banknot i odjechać, ale coś w aroganckim nastroju tego wieczoru podpowiedziało mu inną, bardziej okrutną grę. Spojrzał na swoich partnerów, którzy wciąż stali na chodniku, i uśmiechnął się szeroko. To będzie dobra anegdota na następne spotkanie. Słuchaj, mała, powiedział, a jego głos ociekał fałszywą uprzejmością. Dam ci za te róże sto tysięcy złotych. Ale jest jeden warunek. Dziewczynka za, niepewna, czy dobrze usłyszała. Sto tysięcy? To była kwota abstrakcyjna, jak z bajki. Musisz mi je sprzedać po arabsku, dokończył Adam, a jego wspólnicy zarechotali. To było absurdalne, genialne w swojej nonsensowności. Zwykła, uliczna kwiaciarka i klasyczny arabski. Świetny żart. Adam czekał na jej zmieszanie, na łzy bezsilności, które pozwoliłyby mu zakończyć tę farsę i odjechać w poczuciu wyższości. Ale dziewczynka nie spuściła wzroku.
Przez chwilę stała w milczeniu, a potem wzięła głęboki oddech. Chłodne powietrze zamieniło się w obłoczek pary przed jej ustami. I wtedy zaczęła mówić. Jej głos, choć dziecięcy, nabrał niespodziewanej melodyjności i płynności. Wypowiedziała zdanie w idealnym, klasycznym arabskim, z akcentem tak czystym i precyzyjnym, że Adam, który spędził lata na negocjacjach w Dubaju i Rijadzie, poczuł dreszcz przebiegający mu po plecach. To nie był wyuczony na pamięć zwrot. To była poezja. Mówiła o róży, która jest darem serca, cenniejszym niż złoto i klejnoty. Śmiech zamarł na ustach jego partnerów. Zapadła cisza, gęsta i ciężka. Adam stał jak wryty, z jedną nogą w samochodzie, a drugą na zimnym chodniku. Świat, który znał, uporządkowany i przewidywalny, nagle stracił ostrość. Ta mała dziewczynka, w brudnej kurtce, zniszczyła jego poczucie wszechmocy jednym zdaniem w języku, który kojarzył mu się tylko z ropą i kontraktami. Wyjął portfel, ale jego ręce lekko drżały. Wyciągnął wszystkie pieniądze, jakie miał przy sobie, kilka tysięcy złotych. Podał jej plik banknotów. To zaliczka, wymamrotał, czując się absurdalnie. Gdzie mogę cię znaleźć, żeby dać resztę? Dziewczynka wzięła pieniądze, jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia, ale i ulgi. Będę tu jutro, szepnęła, po czym odwróciła się i zniknęła w ciemnej uliczce, zostawiając Adama z pękiem czerwonych róż w dłoni i kompletnym chaosem w głowie. Następnego dnia Adam nie poszedł do biura. Wysłał tylko krótką wiadomość do swojej asystentki, że jest niedostępny. Coś w nim pękło. Obraz tej dziewczynki i dźwięk jej głosu nie dawały mu spokoju. Wynajął prywatnego detektywa. Zadanie było proste – znaleźć małą kwiaciarkę mówiącą po arabsku. Raport pojawił się na jego tablecie jeszcze tego samego wieczoru. Lena, lat dziewięć. I jej brat, Tomek, lat sześć. Sieroty. Ich rodzice, wybitni lingwiści i tłumacze literatury arabskiej, zginęli dwa lata wcześniej w wypadku samochodowym. Dziećmi miała zająć się siostra matki, Grażyna. Kobieta, jak wynikało z raportu, szybko przejęła ich mieszkanie i rentę po zmarłych rodzicach. Pieniądze, zamiast na dzieci, wydawała na siebie. Lena musiała sprzedawać kwiaty, żeby zarobić na jedzenie i, co gorsza, na leki dla Tomka. Chłopiec cierpiał na ciężką postać astmy, a jego stan pogarszał się z powodu zaniedbania i życia w wilgotnym, nieogrzewanym mieszkaniu. Adam poczuł falę zimnej furii, jakiej nie czuł nigdy wcześniej. Jego gniew zazwyczaj był narzędziem w biznesie skalkulowanym, kontrolowanym. Ten był inny. Był osobisty. Przeczytał adres szpitala, w którym Tomek był ostatnio na badaniach. Wszedł do publicznego szpitala i poczuł się jak w innym świecie.
Zapach środków dezynfekujących mieszał się z zapachem choroby i taniej kawy. To nie były lśniące korytarze prywatnych klinik, które znał. Znalazł oddział dziecięcy. Z daleka zobaczył Lenę, siedzącą na twardym krześle przy łóżku, w którym leżał mały, blady chłopiec podłączony do aparatu tlenowego. Czytała mu cicho książkę, a jej twarz była skupiona i o wiele zbyt dorosła jak na jej wiek. Podszedł do dyżurki pielęgniarek. Starsza kobieta o zmęczonych, ale dobrych oczach spojrzała na niego z zaciekawieniem. Nazywała się Ewa. Adam, nie wiedząc, co opowiedzieć, zaczął pytać o stan chłopca. Przedstawił się jako daleki przyjaciel rodziny. Stan Tomka jest stabilny, ale potrzebuje stałej opieki i drogich leków. Jego ciotka rzadko się tu pokazuje, a ta mała, Lena, to prawdziwy anioł. Opiekuje się nim lepiej niż niejedna matka, powiedziała pielęgniarka, a w jej głosie słychać było troskę i frustrację. Szkoda, że los tak ich doświadczył. Tacy zdolni rodzice, a teraz. Czasem myślę, że świat po prostu nie jest sprawiedliwy. Adam podjął decyzję. Chciałbym pokryć wszystkie koszty leczenia. Wszystkie. I przenieść go do najlepszej prywatnej kliniki. Anonimowo. Ewa spojrzała na niego, a w jej oczach pojawiło się zdumienie i nadzieja. Panie, kimkolwiek pan jest, niech Bóg panu błogosławi. Przez następne tygodnie Adam prowadził podwójne życie. W dzień był bezwzględnym prezesem Nowak Holding. Wieczorami wymykał się do kliniki, do której przeniósł Tomka. Na początku tylko obserwował z daleka. Patrzył, jak Lena siedzi przy łóżku brata, jak kolor wraca na policzki chłopca dzięki lepszej opiece. Widział, jak personel traktuje ich z troską, opłaconą z jego konta. Ale pieniądze przestały mieć znaczenie. To, co widział, poruszało w nim struny, o których istnieniu zapomniał. Pewnego wieczoru odważył się wejść do sali. Lena podniosła na niego wzrok, a w jej oczach zobaczył rozpoznanie i nieufność. To pan, powiedziała cicho. Tak, to ja, odparł, czując się niezręcznie w swoim drogim garniturze. Chciałem zobaczyć, jak się czuje twój brat. Lepiej. Dziękuję, odpowiedziała krótko. Adam usiadł na krześle obok niej. Milczeli przez chwilę. Ciszę przerywał tylko miarowy pisk aparatury medycznej. Twój arabski jest piękny, powiedział w końcu. Kto cię nauczył? Na twarzy Leni pojawił się cień uśmiechu. Tata. Mówił, że język to mapa duszy innego narodu. Uczył mnie wierszy, które tłumaczył. Mówił, że słowa mają moc. Adam poczuł ukłucie wstydu. On używał słów, żeby zdobywać, manipulować, wygrywać. Nigdy nie pomyślał o ich pięknie. Zaczął przychodzić codziennie. Przynosił książki, zabawki dla Tomka, rozmawiał z Leną.
Opowiadała mu o rodzicach, o ich miłości do literatury, o świecie, który straciła. A on słuchał. Po raz pierwszy w życiu naprawdę słuchał, nie czekając na swoją kolej, by coś powiedzieć. Odkrywał w sobie pokłady empatii, które uważał za dawno pogrzebane. Przypomniał sobie własne, samotne dzieciństwo, ojca wiecznie nieobecnego, matkę pogrążoną w smutku po stracie młodszego syna, brata Adama, o którym w domu nigdy się nie mówiło. Ten ból, który zamroził w sobie jako dziecko, teraz, w obecności Leny i Tomka, zaczynał topnieć. Opiekując się nimi, w pewien sposób opiekował się małym, zagubionym chłopcem, którym kiedyś był. Pewnego dnia, gdy Adam wychodził z kliniki, natknął się na ciotkę dzieci, Grażynę. Kobieta była wulgarna i głośna. Od razu go rozpoznała. Musiała dowiedzieć się od personelu o tajemniczym sponsorze. A więc to pan jest tym bogatym frajerem, co opłaci rachunki, syknęła, a jej oczy zweziły się chciwie. Słuchaj, panie milionerze. Te dzieciaki są moje. Mają na mnie zapisane. Jak chcesz się nimi dalej bawić, to musisz za to zapłacić. Daj mi pół miliona, a zniknę z ich życia. Inaczej zabiorę je stąd i nigdy więcej ich nie zobaczysz. Szantaż był prymitywny, ale skuteczny. Adam spojrzał na jej zadowoloną z siebie twarz i zrozumiał, że pieniądze tu nie pomogą. Ta kobieta była jak rak. Jeśli zapłaci, ona wróci po więcej. A co najważniejsze, zostawiłaby dzieci z piętnem bycia towarem. Spojrzał ponad jej ramieniem i zobaczył Lenę, która stała w drzwiach sali i wszystko słyszała. W jej oczach był strach. W tym momencie Adam Nowak, człowiek, który całe życie unikał zobowiązań, podjął najważniejszą decyzję. Nie kupi tych dzieci. On o nie zawalczy. Nie dostaniesz ani grosza, powiedział spokojnie, a jego głos był twardy jak stal. Ale zapewniam cię, że stracisz wszystko. Spotkamy się w sądzie. Bitwa o opiekę była brutalna. Grażyna i jej adwokat przedstawiali Adama jako ekscentrycznego, zimnego milionera, który chce zaspokoić swoją fanaberię, kupując sobie rodzinę. Wyciągali jego rozwód, jego reputację rekina biznesu. Media podchwyciły temat. Gazety pisały o sierotach na sprzedaż i dziwnej obsesji miliardera. Adam był publicznie obnażany. Jego starannie budowany wizerunek legł w gruzach. Jego partnerzy biznesowi zaczęli się od niego odsuwać. Przez chwilę się wahał. Mógł się wycofać, zapewnić dzieciom anonimową przyszłość za pomocą funduszu powierniczego i wrócić do swojego dawnego życia.
Ale gdy odwiedził Lenę i Tomka w bezpiecznym mieszkaniu, które dla nich wynajął, i zobaczył, jak bardzo na nim polegają, jak Tomek po raz pierwszy od dawna śmiał się głośno, a Lena pokazała mu swój rysunek, portret ich trójki trzymających się za ręce, wiedział, że nie ma odwrotu. To już nie była kwestia honoru czy kaprysu. To była kwestia serca. Nadszedł dzień rozprawy. Sala sądowa była pełna dziennikarzy. Adam, wezwany na świadka, stanął przed sądem. Prawnik Grażyny zasypał go gradem pytań, próbując go zdyskredytować. Panie Nowak, czy to nieprawda, że pańskie pierwsze spotkanie z małoletnią Leną polegało na tym, że w sposób okrutny i cyniczny zażądał pan, by sprzedała panu róże w języku arabskim, oferując absurdalną kwotę pieniędzy, by ją upokorzyć? W sali zaszemrało. Adam spojrzał na Lenę, siedzącą obok psychologa dziecięcego. Jej mała twarz była blada. Tak, odpowiedział Adam głośno i wyraźnie. To prawda. Zachowałem się jak arogant i prostak. Byłem człowiekiem, dla którego inni ludzie byli tylko tłem dla mojego sukcesu. Byłem pusty w środku i próbowałem wypełnić tę pustkę pieniędzmi i władzą. Zapadła cisza. Nikt nie spodziewał się takiego wyznania. Ale ta dziewczynka, kontynuował, a jego głos lekko się załamał, ta mała, odważna dziewczynka w ciągu trzydziestu sekund nauczyła mnie więcej o wartości człowieka niż ja sam nauczyłem się przez czterdzieści pięć lat życia. Zobaczyłem w niej siłę, godność i miłość do brata, której ja nigdy nie doświadczyłem. Ona i Tomek nie są moją fanaberią. Oni są moją szansą. Szansą na to, by stać się człowiekiem, jakim zawsze powinienem być. Kocham te dzieci. I będę o nie walczył do końca. Później na świadka wezwano Lenę. Mówiła cicho, ale jej słowa niosły się po całej sali. Opowiedziała o głodzie, o zimnie, o strachu, gdy ciotka zamykała ich na klucz. Opowiedziała o tym, jak sprzedawała kwiaty, żeby Tomek mógł oddychać. A potem opowiedziała o Adamie. Na początku się go bałam, szepnęła. Ale on uratował Tomka. Przynosił mu książki i siedział z nami, nawet jak Tomek spał. On się uśmiecha, kiedy Tomek się śmieje. I pyta mnie o wiersze taty. Z nim czuję się jak w domu. Jak wtedy, kiedy żyli mama i tata. To wystarczyło. Wyrok był formalnością. Adam Nowak otrzymał pełne prawa do opieki nad Leną i Tomaszem Nowakami. Grażyna straciła wszystko, a prokuratura wszczęła przeciwko niej dochodzenie w sprawie defraudacji i zaniedbania. Gdy wyszli z sali sądowej, otoczeni przez błyski fleszy, Lena podbiegła do Adama i mocno go przytuliła. Po chwili dołączył do nich Tomek. Adam objął ich oboje i po raz pierwszy od śmierci swojego małego brata poczuł, że lód wokół jego serca ostatecznie stopniał. Płakał, nie wstydząc się łez, które spływały po jego twarzy.
To nie były łzy smutku, ale łzy ulgi i niewypowiedzianej radości. Minęły dwa lata. Dawny apartament Adama, sterylny i pusty, zamienił się w prawdziwy dom. Na ścianach wisiały rysunki dzieci, na dywanie leżały zabawki, a z kuchni dochodził zapach pieczonego ciasta. Adam nauczył się gotować. Nauczył się odrabiać lekcje, chodzić na wywiadówki i czytać bajki na dobranoc. Jego firma wciąż prosperowała, ale on sam się zmienił. Zarządzał nią z nową perspektywą, inwestując w projekty społeczne i fundacje pomagające dzieciom. Jego dawni partnerzy go nie poznawali. Mówili, że zmiękł. A on wiedział, że wreszcie stwardniał tam, gdzie to najważniejsze w sercu. Tego wieczoru siedzieli razem w ogrodzie. Tomek, teraz zdrowy i pełen energii, biegał za piłką. Lena siedziała obok Adama na ławce, czytając zbiór arabskiej poezji. Tato? Powiedziała, podnosząc na niego wzrok. Słowo tato wciąż brzmiało w jego uszach jak najpiękniejsza muzyka. Tak, kochanie? Pamiętasz ten wiersz, który ci powiedziałam tamtej nocy? Adam uśmiechnął się. Pamiętam każde słowo. Tata mi kiedyś powiedział, że tłumaczenie to próba sprzedania piękna duszy w innym języku. Myślę, że wtedy sprzedałam ci kawałek duszy moich rodziców. Adam objął ją ramieniem i przytulił mocno. Spojrzał na czerwoną różę rosnącą w ich ogrodzie. Zrozumiał, że tamtej nocy na zimnym chodniku nie kupił kwiatów. Kupił sobie życie. Najlepsza transakcja, jaką kiedykolwiek zawarł. I nie kosztowała go stu tysięcy. Kosztowała go wszystko, czym był, by mógł stać się wszystkim, czym pragnął być ojcem, domem, miłością.